Ty, Ernesto, grasz?
No. Tylko pada nie wziąłem, cholera, muszę od kogoś pożyczyć.
A to myszką.
O.
Piękny jestem, tak?
No.
sto trzydzieści dziewięć.
Luka, Luka zmiętolony, to uściski wszystko.
My też zmiętoleni dzisiaj, siema.
Od dzisiaj. Od dziś właśnie, kurwa. On nie ma karty.
O, cześć kurwa.
Czekaj, Jakaś, jakaś mucha.
Chodź. Specjalnie wybrałem dla nas czarne koszulki, bo widzę, że przyszedłeś i tak w czarnej.
Ten, żeby nam było chłodniej, nie?
Tak.
Też tak myślę.
Nie macie jakiegoś tego o filtra?
Eee,
Ja mam powietrze.
A to mi...
Wziąłeś?
No to nie o to chodzi.
Miałem taką modną opaleniznę.
Figurę uchwycimy.
No i po wielu tygodniach oczekiwania na ten mecz, to, to widowisko tutaj dzisiejsze, udało się nam w końcu je...
No, turniej.
Ten oto turniej, tak, turniej czego, Mezi? Turniej siatki plażowej w wykonaniu.
Piłki siatkowej, plażowej. Siatki plażowej to wiesz, tak jakby z reklamówką jakąś.
No nie, no dobra, to nie, nie czepiajmy się szczegółów. No zobacz, już się tam wszyscy rozgrzewają bardzo ładnie. Tu oto przez ten most, przez ten wspaniały most przechodzimy na samo boisko, gdzie za chwilę rozpocznie się to już drugi, drugi turniej siatki plażowej. Tym razem frekwencja...
Puchar sto trzydzieści dziewięć.
No tak, ale wiesz, jak Pijaki był pierwszy, tym razem frekwencja troszeczkę większa, więcej drużyn. W ogóle to dobrze, że my ten wstęp nagrywamy teraz, no bo ja jeszcze cię lubię, wiesz, bo ty jesteś w ogóle w innej drużynie i teraz w zależności od tego, o ja jestem, proszę bardzo, ich Club Team.
No A ja jestem
Natomiast Mezi?
Jestem Bobo Fruty?
Nie, ty jesteś D J Team, no ale Bobo Fruty też tam jakieś są,
Ale ty masz lepiej, bo ty masz szarą koszulkę, ja mam niestety czarną i to jest przemyślane, żeby
Zrobiliśmy to celowo, żebyście się szybciej zmęczyli.
Skończycie nas fizycznie po prostu, dlatego.
Ale za to wy macie lepszą piłkę. Bardziej kolorową.
Mikasa mi.
Jak, jak przypadło, wiesz, na D J-ów.
No tak, no, musi być, nie?
W każdym bądź razie zapowiada się nieźle. Jest też jakaś drużyna chyba kobieca, tak? I one, te nasze dziewczyny będą grały Też w takich koszulkach. Myślałem, że w bikini.
Wiesz co, szczerze, o popatrz, Edek tam zapodaje już jakąś mineralną.
Tak, Edek już z mineralną, następny samochód przyjechał, czyli tak naprawdę jeszcze zjeżdżają się.
Dobra, nie przedłużajmy, bo wstęp będzie trwał trzydzieści minut, a relacja z y, turnieju piętnaście.
<clears throat> Nie przedłużamy, tak. No ja chciałem w takim razie jeszcze tylko i wyłącznie zapytać się, jak myślisz, kto wygra?
My.
Przyjmujemy zakłady na samym początku.
My wygramy.
My, to znaczy ja i ty? Nie, nie możemy wygrać razem.
Tak. Jak, nie słyszałeś, że później się łączymy w jedną drużynę i kosimy wszystkich?
A no chyba, że tak, dobrze.
No właśnie.
Czyli my wygramy, stawiajcie na nas i wtedy tak naprawdę wygracie też.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze, tak. A teraz zapraszamy tam na boisko, póki jeszcze jest pogoda. Nie pada chyba pierwszy weekend od, od dłuższego czasu, kiedy nie pada.
Mogłoby troszkę chłodniej być zdecydowanie, prawda?
No nie no, jak siatka plażowa, to siatka plażowa, brakuje nam tylko morza.
No może, no. No może by było lepiej, jakby było morze.
Jest taki, taki mały potoczek, tylko że wyschnięty, no ale to nic, może, <laughs> może będzie dobrze. Dobra, nie przedłużamy, zaczynamy na boisko.
Na boisko.
Dziesiąta drużyna to będzie Filabory.
To ile mamy drużyn?
dziesięć miało być, nie będę ściemiał, miało być piętnaście, później dwanaście, ale jest dziesięć.
I tak jest dobrze.
Zakładam, że jest dobrze.
I tak jest dobrze. Nie będziesz oszukiwał?
Dobra i będę, ale no nie mogę tego obiecać.
Obiecaj, obiecaj tutaj, że nie będziesz oszukiwał. No obiecaj.
No muszę, muszę.
No obiecaj, bo jesteś, losujesz, a jesteś w tej drużynie konkurencyjnej, co jest Mezi.
Muszę trochę oszukać, bo...
Ja już wiem, że się potem, wiesz, nagraliśmy wstęp, bo wiem, że już potem się nie będę do Meziego pewnie odzywał, no.
Kurde, ale stanęliśmy pod słońcem. Słuchaj, bierzemy twoją żonę do losowania, więc ona nie będzie oszukiwać. A Ernest prawie, że dostał.
Edek, musiałeś to powiedzieć.
Musiałem to powiedzieć. Dobra, przesuwamy się trochę, chodźcie tutaj do mnie.
Dobra, żartuję.
I robimy tak, Beata będzie losowała i wpisujemy.
A, tak, Beata. Nie no, żartuję, poprosimy tutaj tak, chodź skarbie.
Miało być dwanaście drużyn, jest dziesięć. Bo później to i tak robimy tak, że dwie tylko z każdej grupy przechodzą. Czyli tak naprawdę ta ostatnia grupa dodatkowa, tam dwie drużyny spadają, a z każdej innej spada jedna, nie? I tak robimy. Tak. Nie, cztery grupy będą. Cztery grupy, w tym, że ta jedna będzie taka fajna, o. Hmm? Okej. Dobra. I teraz robimy tak, losujemy. Kurde, przedzik jestem.
Spokojnie, spokojnie, Eli. Dasz radę jeszcze.
Yy, Beata będzie losowała i tak, wpisujemy tak.
Tak.
Losuję pierwszą osobę, wpisujemy ją tu, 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 tu i tak jedziemy po kolei.
Chodź. Zajmij się tym profesjonalnie, wiesz, w jakiej drużynie jesteś.
Padnie i ten. A później jest rozpiska taka, że no to wiadomo, no każdy z każdym musi zagrać, ja to muszę rozpisać po prostu.
Dobra.
Ja będę potrzebował na to czasu. Także w zasadzie oczy możesz mieć otwarte i to bardzo szeroko, ponieważ i tak nic nie widać. A jeżeli wyciągniesz tutaj, bo to było wcześniej przygotowane, na przykład barmanki, no to odpadają, bo ich dzisiaj nie będzie, nie? Sprawdzamy, czy ten.
Coś mamy?
Oficjalno.
Nie będzie barmanek. A popatrz, tylu tu facetów przyjechało specjalnie, bo miały być, tak.
Nie. Dla nich.
Zużyte rzucamy na ziemię, zobaczcie, żeby nie było.
Mhm. No ktoś mi musi trzymać yy, ten pisaka.
Daj. To ja potrzymam pisaka.
Kurczę, w ogóle to asystent albo asystentka. No ja się... Chodź tutaj, Jogi. Stój. O, elegancko. Bobofruty. To jest grupa B już. No bo...
Co mamy? Mamy wojownicze teletubisia.
Wojownicze.
Teletubisie. No to dobra, teletubisie to było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Panowie, wszystko jest jedną, po prostu... Nie, no jest po prostu... Nie, no dobrze jest.
Edi.
Spoko.
Co masz?
Majchra Team.
Majka.
Tak jest. Też mamy? Mamy, nie? Popatrz, jaka, jaka frekwencja.
No, dawać dalej. Dalej, dalej.
Ale tutaj nie widzę orłów Jogiego jeszcze wylosowanych.
Jak nie widzisz?
Nie, nie widzę wylosowanych.
No nie, przyfruną w odpowiednim czasie. Orły Jogiego.
Są orły Jogiego, no jakby mi normalnie.
No proszę. Ej, później będzie, że...
Przecież nie oszukuję, nic, w żadnym wypadku.
No jak nie?
Edi, powiedz mi, skąd ty tyle miałeś tych, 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 tych jajek niespodzianek?
Kuba zbierał przez dwa lata. Ja musiałem inwestować, on zbierał.
I klap, i klap, tak.
I Kurde, ale to napisałem. Dobra. No to będzie jazda tu naprawdę. Daleko. Ernest, który za kamerą jest, dostanie teraz ode mnie szybką informację, że nie musi się martwić, <laughs> bo szybko będzie odpoczywał.
Szybko będzie odpoczywał? No nie, może nie będzie tak źle.
Nemowniki, poczekaj, sprawdzam, ale zgłosili się tu dzisiaj.
Tak, są.
Dobra. A tu pewnie barmanki wyciągniesz i będzie do kosza.
A skąd wiedziałeś? No widzisz, no...
No kurde, człowieku, znaczyłem. Znaczyłem. Nie ma, nie ma barmanek.
To teraz, to teraz już wszystko jasne, wszystko jest zupełnie...
Na... Te, co tam są bardziej czekoladą upierniczone.
No, no, no.
A teraz wyciągamy o nich.
Beautiful sunglasses.
Koszulkę w telewizji.
Ernest, zagasz z nami?
Przeciwko wam.
Nie mamy drużyny.
Będziemy musieli grać, dopracować jeszcze ewentualnie na wystawie do kogo.
Teraz na mnie?
No.
A ty grasz w jakiej drużynie?
Tu mamy taktykę, teraz stosujemy.
To wiesz, później idzie na gejowo kropka p l, nie?
Będziemy w telewizji?
Mhm.
Telewizor.
Chodź tu malutki.
Wszystko?
Dobra.
Wszystko.
Kochany, chodź tu.
Ej, co ty w ręce trzymasz? Jaki ty przykład w ogóle dajesz?
Piotrek, ale jak, co to za dopingi są?
Ej, gdzie masz tą koszulkę? No to to ci dałem kiedyś.
Niżej tam.
Ucho sobie utniesz.
Nie utnę.
Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. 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 Stop.
Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop.